Dzień dobry kochani, witam Was w poniedziałek 15 marca. Już mamy południe dokładnie. Ja zajęłam się przez ostatnie kilka godzin swoimi sprawami. Antoś w tym czasie był z babcią. Z tego co wiem, też długo spał. Łukasz jest w podróży służbowej za granicą. I tak nam mija <laughs> dzień. Nie wiem, jaki mamy plan na dzisiaj, co będziemy dzisiaj robić z moją mamą, ale zapewne nic takiego. Z racji tego, że mamy pozamykane przecież galerie, no to nie możemy za wiele zdziałać, nie możemy pójść na zakupy do galerii handlowej, no ale tego nie muszę Wam tłumaczyć. I tak, ja zabieram się za pewnie jakieś ogarnianie mieszkania, ponieważ po weekendzie trzeba coś nadrobić, kawę jakąś zrobić, no i to wszystko. Myślę, że ten vlog będzie bardziej taki tygodniowy niż daily. No i tak, zapraszam Was do spędzenia tego tygodnia z nami. Dzień dobry kochani, witajcie we wtorek. Dzisiaj mamy wtoreczek, mamy piękne słońce. Powiem wam, niebo jest tak błękitne, tak śliczne, że aż chce się żyć. Ja już umyłam głowę, jesteśmy już dawno po śniadaniu, umyłam głowę. Teraz muszę iść umyć podłogę. Antoś śpi. I jak myję podłogę, to wypiję sobie kawę, bo powiem Wam, że dzisiejsza noc... Dawno tak złej nocy nie miałam, aż tak na zmianę. Marysia krzyczała, Antoś, Marysia, Antoś i tak w kółko. Także muszę wypić kawę jak najszybciej, ale dzisiaj zrobię kawę, ale tak zwaną turecką. Wypiję razem z moją mamą, ale ja z mlekiem, moja mama bez. Muszę naprawić paznokcie. Się popsuł. No i nie wiem, co będziemy dzisiaj jeszcze robiły. No, a więc idę myć podłogę i robić kawę, więc zapraszam.
O, i paznokieć naprawiony. W sumie to paznokcie dwa. Bo jeszcze jeden mi się popsuł. Nie wiem, ostrości coś chyba nie łapie. O, taki ładny kolorek, delikatny. Powiem Wam, że ostatnio mam bardzo problem ze swoimi dłońmi. Są bardzo przesuszone. Nie wiem dlaczego, ale zazwyczaj właśnie jak jest zimno na dworzu, to bardzo mi się przesuszają dłonie, a jak już jest trochę cieplej, to one od razu inaczej reagują. No, ale tak, paznokcie zrobione. Antoś się bawi. Ja napełniłam swój bidon wodą. Muszę się nawodnić. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dzisiaj mamy czwartek. Nie wiem, czy 2 dni się do Was nie odzywałam, czy jeden. Nie wiem, straciłam troszeczkę rachubę. Witam Was w tym kolejnym dniu. Ja już sobie zaparzyłam kawę, dla mamy herbatę. Mama jeszcze dopiero będzie jadła śniadanie. Ja natomiast jestem już po śniadaniu, no i byliśmy na małych zakupach. Chciałabym Wam pokazać, co takiego świetnego kupiłyśmy. No powiem Wam tak, to wszystko to jest okazja. My nie wiedziałyśmy, że jedziemy po to. Po prostu było. Wybaczcie za bałagan, więc wzięłyśmy. To jest skrzydło kwiat, mega duży. Powiem Wam, w śmiesznej cenie był. Bardzo duży, bardzo ładny. To moja mama już, oj, powkładała, ale poczekajcie. O, ja wyciągnę. Takie kwietniki były. Od dzisiaj, od czwartku, czyli dzisiaj mamy 18. Od 18 w Pepco za 20 zł. No i tutaj macie z kwiatkiem, nie? No i też przy okazji moja mama wynalazła w Biedronce taką oto, takie, bo to dwie ostatnie sztuki były, trzykrotki. Od razu z ceramiką. Tamta ma żółtą ceramikę. Za 15 zł. Za 15 zł taka trzykrotka. Ja mam już dwie, ale to jest podobno jeszcze inny rodzaj. A kolejną rzeczą, to już Wam zaraz pokażę. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam w Biedronce, ale to już było chyba we wtorek. Marzyłam o kawie. Coffee Arabica. Też w Biedronce za 15 zł razem z osłonką.
O, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w niedzielę. Ostatni dzień tej tygodniówki. Tak, Łukasz przyjechał wczoraj w nocy. Moja mama już odjechała, już mojej mamy nie ma. No i wracamy do rzeczywistości, obowiązki domowe. Łukasz robi chlebek, w sumie przelewa do blaszek. Ja z kolei prasuję. I tak, jak, no może nie patrzcie na moje brwi, ale już jutro idę na regulację, więc już będzie ładniej. No, dzisiaj bez makijażu, dzisiaj jest taki bardzo, bardzo luźny dzień. Marysia jest ze mną. No, chodźcie. Dobry.
Dzień dobry. Już w domu jesteśmy. W komplecie.
Co u pana słychać?
Nic, wyspocząłem się dzisiaj. Znaczy,
<laughs> Wiesz co?
<laughs> wyspałem się dzisiaj, wypocząłem. Po ciężkim tygodniu w pracy za granicą. Przy otwieraniu sklepów Denon i Focal Nine.
Mamy troszeczkę tutaj bałagan jak na razie. Widzicie, ja wczoraj sobie pozwoliłam wypić taki oto, taki trunek bezalkoholowy. Kawka jest, Snickers tam od męża, jeden zagraniczny. <laughs>
No. A ja chlebek robię, bo...
I tutaj musimy co nieco wyłączyć. O. Muszę iść zobaczyć, co Marysia robi. I ja prasuję. Mam troszeczkę prasowania, więc poprasuję.
A ja kończę chlebek.
No a tutaj nasz mały odkrywca. Będziemy zobaczyć jeszcze, co Marianna robi.
Tak, chleb gotowy.
Bo ona jest mi podejrzana, bo tak cicho tu siedzi. O ty! A ty gdzie siedzisz? O nie! I zużyłaś moje wszystkie naklejki?
Nie,
Tak?
tak.
Pokazać jedną rzecz, którą ostatnio dostałam, znaczy ostatnio, w grudniu. W grudniu to już dostałam w Auchan, nie na tylko wy, <laughs> w Auchan. To są moje smaki z dzieciństwa. Smaki z dzieciństwa. Pamiętam, jak moja babcia właśnie to smażyła. Właśnie z nią mi się to kojarzy. Tylko pamiętam, były w małych, mniejszych opakowaniach, bo tutaj mamy aż pół kilo, no 400 gramów, więc bardzo, bardzo dużo. I właśnie cały czas mam na coś ochotę po obiedzie i nie wiem na co i zrobię to. Tu już podgrzewam olej, rozgrzewam i zaraz to zrobię. No i tak wyglądają już zrobione snaki. To zajęło mi to może 5 minut. Naprawdę bardzo szybko. Bardzo fajna przekąska. Ja lubię takie rzeczy. Z keczupem pamiętam kiedyś to się jadłam. Zobaczymy.
No.
Cześć kochani, przyszłam już zakończyć tą tygodniówkę, bo wczoraj oczywiście zapomnieliśmy i już nie mieliśmy ochoty brać kamery do ręki. Dziękuję Wam za to, że nas oglądacie, że my możemy pokazać Wam trochę naszego życia i zapraszamy do następnych filmów. Miłego tygodnia, hej!